Cześć! Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam nieco Lovecraftowską krainę snów, ale chciałabym zwrócić uwagę na jedną sprawę. Mitologia Lovecrafta była przez lata rozwijana nie tylko przez samego autora, ale również przez innych twórców, którzy rozbudowywali to uniwersum na wiele różnych sposobów. W związku z tym w moich opisach znajdziecie zarówno oryginalne elementy z dzieł Lovecrafta, jak i te, które zostały dodane przez jego przyjaciół, naśladowców i interpretatorów. Dzięki temu bogactwo świata Lovecrafta staje się o wiele szersze, a jego interpretacje zyskały nowe wątki. Mam nadzieję, że informacje, jakie dla Was zbieram, chociażby po trochu oddają pełnię tej fascynującej mitologii. Pozdrawiam i zapraszam do słuchania. Kraina snów, zwana także Dreamlands, to rozległy alternatywny wymiar, do którego można wejść tylko poprzez sny. Została ona stworzona przez Howarda Phillipsa Lovecrafta na potrzeby serii opowiadań i nowel znanych jako Dream Cycle, napisanych przez niego w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa. W świecie wykreowanym przez Lovecrafta kraina snów stanowi alternatywną rzeczywistość, która istnieje równolegle do naszego świata, ale dostęp do niej można uzyskać tylko poprzez sny. W tym miejscu granice między rzeczywistością a wyobraźnią zacierają się, tworząc niesamowitą mieszankę piękna, grozy i tajemnicy. Kraina snów jest w większości lustrzanym odbiciem naszego wszechświata na jawie, mając, o ile można to określić, te same planety, gwiazdy i inne kosmiczne cechy geograficzne. Istnieje jednak wiele ras, cywilizacji i istot tam żyjących, które nie istnieją we wszechświecie na jawie. Takich jak zoogi, gugi, szantaki, bestie księżycowe, no i inne. W twórczości Lovecrafta kraina snów nie jest tylko tłem dla wydarzeń. Jest ona żywym, pulsującym bytem pełnym magii, starożytnych cywilizacji, tajemniczych istot i niesamowitych zjawisk. Lovecraft przedstawia krainę snów jako miejsce, gdzie marzenia i koszmary nabierają fizycznej formy, a granice między nimi są często niejasne i nieprzewidywalne. Ta unikalna mieszanka sprawia, że kraina snów jest jednym z najważniejszych elementów mitologii stworzonej przez Lovecrafta, fascynując czytelników swoją nieskończoną głębią i bogactwem. Od spokojnych, idyllicznych miast po mroczne, niebezpieczne pustkowia, kraina snów to przestrzeń, w której wszystko jest możliwe, a granice między snem a jawą są tylko iluzją.
Krainy snów zamieszkane są przez szereg ludzkich i nieludzkich cywilizacji. Ich pochodzenie nie jest dokładnie znane, ale istnieje teoria, że są przodkami starożytnych marzycieli, którzy albo nie mogli, albo nie chcieli powrócić. Miasta i kraje mają bardzo zróżnicowaną kulturę przypominającą europejskie średniowiecze, starożytną Grecję, Egipt, Babilon, ale jednocześnie trudno jest wyciągnąć jasne analogie chronologiczne z historią świata jawy. W większości przypadków krainy snów ograniczają się do technologii, urządzeń i materiałów sprzed tysiąc pięćsetnego roku naszej ery, a jej mieszkańcy używają w zasadzie tej samej technologii co starożytne cywilizacje świata rzeczywistego, chociaż dodatkowo mogą korzystać z magii. Odległości w krainie snów są często niejasne, a niektóre obiekty mają niezidentyfikowane lub nieustalone lokalizacje. Struktura podziemi jest jeszcze mniej zrozumiała ze względu na fakt, że łączy bardzo odległe punkty na powierzchni stosunkowo krótkimi tunelami. Podejmowano kilka prób stworzenia mapy tej krainy. Mapa z gry planszowej H P Lovecraft's Dreamlands z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku jest uważana za najbardziej kompleksową i szczegółową, ale wszystko sugeruje, że wszechświat w tym miejscu ma niezwykłe właściwości przestrzenne i prawdopodobnie jest wielowymiarowy, co znacząco utrudnia stworzenie ostatecznej jej wersji. Choć do krain snów prowadzi wiele dróg, można tam dotrzeć na kilka podstawowych sposobów. Większość ludzi korzysta z drogi, która objawia im się we śnie, ale nieliczni fizycznie wkraczają do tej odległej i dziwacznej krainy. Najpowszechniejsza ścieżka, na którą można wejść podczas snu, wiedzie w dół po siedemdziesięciu stopniach lekkiego snu do jaskini płomienia. Niektórzy śniący zamiast na schodach mogą znaleźć się na skraju klifu i aby wkroczyć do krainy snów, zmuszeni są z niego skoczyć. Ostatnią z eterycznych, sennych ścieżek jest biały statek. Ukazuje się on we śnie pod postacią białego okrętu z masztami i rzędami wioseł, sunący gładko po wodzie, niezależnie od kierunku wiatru i pogody. Gdy się zbliży, widać, że płynie on w zasadzie nad falami. Biały okręt ma nieustraszonego kapitana, który jest w stanie dotrzeć prawie wszędzie na terenie krain snu, jeśli tylko śniący zdecyduje się wejść na pokład. Jest też opcja czysto fizycznego przedostania się do krainy, gdzie nie jest wymagane zapadnięcie w sen. Można do tego celu wykorzystać jedną z kilku prowadzących tam bram. Większość z nich stanowią nory, które gule ryją na cmentarzach, wędrując co noc do rzeczywistego świata w poszukiwaniu pożywienia. Tymi bramami można przedostać się do zamieszkałego przez gule rejonu krain snów.
Inny znany punkt umożliwiający fizyczne wejście do krain snów znajduje się w zaczarowanym lesie, który dotyka świata w dwóch miejscach, choć sam Lovecraft stwierdził, że byłoby katastrofalnie powiedzieć gdzie. Część ziemska krain snów jest podzielona na cztery główne rejony. Zachód, najbardziej znany i najbezpieczniejszy region krain snów. Miejsce, w którym wielu marzycieli wchodzi do świata przez stopnie lekkiego snu i zaczarowany las. Inne interesujące miejsca to Port Dylat-Lin, jedno z największych miast krain, miasto Ultar, gdzie żaden człowiek nie może zabić kota, nadmorskie miasto w dżungli Hlanit i stolica handlu pustynnego Illarnek. To tutaj leży legendarna kraina Mnar, której szare kamienie są pokryte znakami i gdzie wznoszą się ruiny wielkiego Sarnat. Południe. Dom wyspy Oriab i obszarów znanych jako fantastyczne krainy, opisanych w opowiadaniu Biały Statek. Wschód, gdzie położony jest Selefais, miasto wyśnione przez jego monarchę Kuranesa, największego ze wszystkich odnotowanych marzycieli oraz niebezpieczne, zakazane krainy. Północ, lokalizacja budzącego strach płaskowyżu Lęk z jego podobnymi do satyrów mieszkańcami, zrujnowanego miasta Sarkomandy i dom ludożerczych pająków. Na samej północy znanego świata znajduje się zimne pustkowie i miasto Kadat, czyli ogromny zamek na szczycie góry, domena wielkich, bogów ziemi z krainy snów, a na południowym wybrzeżu regionu leży miasto Inquanok. Oprócz tego są też podziemia, czyli region pod krainami snów, zamieszkany przez różne potwory oraz Alheringa, czyli część krain snów oddzielona od reszty granitowymi słupami południa. Jest ona powiązana z aborygeńskimi mieszkańcami Australii. Niektórzy twierdzą, że aborygeni pierwotnie przybyli do świata rzeczywistego z Alheringa, podczas gdy inni wierzą, że stworzyli go ze swoich własnych snów. Jest ona w zasadzie nieznana poza nielicznymi, jak kapitan Białego Statku i ludzie węże. Zwykle nie jest możliwe, aby osoby nie będące aborygenami weszły do tego królestwa podczas snu, tak jak weszłyby do normalnych krain. Zamiast tego śniący muszą najpierw wejść do krain snów przez którąkolwiek ze zwykłych bram snu, a następnie przejść przez granitowe słupy południa. Świat krain snów obejmuje również inne planety, a więc pojawia się tam inna wersja Księżyca, Saturna, Jowisza i innych, które mają swoje senne odbicia i mogą być odwiedzane przez śniących. Takie wizyty mogą jednak okazać się dość niebezpieczne dla nieprzygotowanego podróżnika, jako że każda z planet ma swoich mieszkańców i to niekoniecznie przyjaznych.
Znane planety marzeń nadające się do zamieszkania to chociażby Księżyc, dostępny za pośrednictwem statku i zamieszkany przez przypominające ropuchy bestie księżycowe sprzymierzone z Nyarlathotepem. Na Saturnie i Uranie mieszkają różne gatunki kotów. Planeta Jadit to dom tapirowatych stworzeń Nuxot. Najwyraźniej wszyscy marzyciele widzą krainę snów nieco inaczej, ponieważ Atal, arcykapłan Ultaru, wspomina, że każdy ma swoją własną krainę snów. W tym samym zdaniu mówi, że kraina snów, którą wielu zna, jest ogólną krainą wizji. Wpływ Cthulhu i innych wielkich przedwiecznych w krainie snów jest minimalny, chociaż istoty te posiadają pewną władzę nad tym królestwem. Spośród całego panteonu mitów Nyarlathotep ma największą władzę w tej krainie, a głównymi bóstwami krain snów są bogowie ziemi. Ponadto niektórzy tubylcy czczą starszych bogów, głównie Nodensa i Ultara. To tak w dużym skrócie, ale jeśli chcielibyście, żeby nieco przybliżyć wam miasta, jakieś lokacje czy mieszkańców krain snów, dajcie znać w komentarzach. I kochani, jako że za nami kolejna podróż po zakamarkach wyobraźni Lovecrafta, chciałabym gorąco podziękować wszystkim wspierającym i patronom tego kanału. Wasze wsparcie to nie tylko motywacja do dalszej pracy, ale i możliwość odkrywania nowych, nieznanych jeszcze koszmarów oraz tajemnic. Dzięki wam mogę nieco bardziej zagłębić się w te wszystkie niepokojące historie i smaczki, sama wiele się przy tym dowiadując, gdyż nie wiem, czy możliwe jest poznanie mitologii Cthulhu na całe sto procent. Specjalne podziękowania dla patronów, którzy odważnie podążają razem ze mną w głąb wszystkiego, co tu się dzieje. Kacper Detlaf, Bartosz Ostrowski, Jakub Buda, Dawid, Pan Lemak, Tomasz N N i Grain. Jesteście niezastąpieni. I do was, słuchacze. To wy jesteście siłą napędową tego projektu i za to wam serdecznie dziękuję i pozdrawiam.